Dzisiaj przyjechałem do Lublina na oficjalną premierę pizzy proteinowej Fit Recenzje. Pizza zawiera aż 104 gramy białka i jest dostępna w restauracji Masna Pizza przy ulicy Langiewicza 10. A teraz szybka teleportacja na lubelski rynek i będziemy częstować przechodniów. Zobaczymy, czy pizza Fit Recenzje będzie mi smakować. To jest premiera mojej pizzy proteinowej. Macie ochotę spróbować?
Spróbujemy, nie? A to z czym ona jest?
No, tu jest ricotta, kurczak, pomidorki koktajlowe i mozzarella.
Bo taki mniejszy, bo nie ukrywam, że to niedawno jedliśmy.
Dosłownie wyszliśmy z obiadu.
Ale jeszcze się zawsze wciśnie. Czy to dobre?
Jakaś dla sportowców, rozumiem, tak?
104 gramy białka w całej pizzy, 13 gramów w jednym kawałku. Restauracja Masna Pizza na ulicy Langiewicza 10.
Masna?
Masna Pizza.
O, dobra. Lubię takie ciasto, także no.
Dobra. Dobra, syta.
No to zapraszamy w takim razie do...
Masna. Ale dowóz też macie?
Tak, jest też dowóz.
Mhm.
Zapraszamy do Masnej Pizzy.
Pizza proteinowa. Tego brakowało.
Tak, 104 gramy białka.
Tego jeszcze nie było. Założę sobie, bo nie mam gdzie tego położyć. I spróbuję oczywiście. Ile białka mamy na 100?
Mamy w całej pizzy 104 gramy białka i w jednym kawałku jest 13 gramów.
Czyli dwa kawałki trzeba zjeść. Znaczy ja zjem jeden, ale tak żeby było...
Na posiłek około tak.
Żeby białko przynajmniej dwa to zjeść, to może sobie jeszcze pomidorka.
Jak oceniasz?
Jeszcze nie wszystkie składniki. Jest taka gęstsza. Czuć, że tam coś rzeczywiście... No bo co, właściwie to białko to czym głównie się tutaj objawia?
Białko jest głównie tutaj z kurczaka, mamy też mozzarellę i ricottę, więc jako nabiał te składniki też zwiększają zawartość białka.
A coś w cieście?
Ciasto ma klasyczny skład oparty na recepturze włoskiej.
O. Mhm, okej. Myślałem, że może też. Ile za taką pizzę?
34 zł to jest cena standardowa, plus ta zniżka 10% do końca maja.
Super. Dobra pizza. Dobra, smakuje mi. Cieplejsza byłaby jeszcze lepsza, ale jak jest zimna pizza dobra, to znaczy, że ciepła na pewno będzie dobra.
Super. No to dzięki bardzo, miłego dnia.
Dzięki. Trzymajcie się.
Na razie.
Yo. Cześć.
Jak? Szczera ocena. W skali od 1 do 10, jak ocenilibyście tę pizzę?
No jest zimna też tak ciężko ocenić, ale...
Tak, niestety jest już chłodniejsza, ze względu na to, że trochę wchodzimy.
Co, jakaś ósemeczka?
Nie no. 9. 9,5.
Zajebista.
Masna pizza na ulicy Langiewicza 10.
A, masna pizza, dobra, nie byłem tam jeszcze, ale widziałem na tym.
Tak. O, okej. No to super.
Dobra, dzięki.
Zapraszam, miłego dnia. Na razie.
Wzajemnie.
No, mogę spróbować.
No to zapraszam.
Ej, lubicie taką, chodźcie. No, to jedną weźmiemy dla nas wszystkie.
Masna pizza, ulica Langiewicza 10, miasteczko akademickie.
O, dziękujemy. Mhm.
Do końca.
Gdzie siebie będę mogła obejrzeć?
Na kanale Fit Recenzje na YouTube.
Tak? Dobra.
I to jest właśnie pizza Fit Recenzje proteinowa.
Dobra.
Jeżeli macie ochotę spróbować bardziej może ciepłej wersji, no to zapraszamy do restauracji Masna Pizza.
Beyoncé twierdzi inaczej. Ciepło by była jeszcze lepsza. Jak ta jest dobra już, to ciepło będzie jeszcze lepsza. Pycha, dobra. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Jeszcze gdyby...
11 na 10.
A wy, dziewczyny?
Tak samo, no. Mega dobra. Bardzo dobra.
No to cieszę się bardzo. Miłego dnia. Trzymajcie się.
Dziękujemy nawzajem.
Chłopaki, słuchajcie.
Co tam, ale macie pizzę.
Zaczepiły nas trzy dziewczyny.
I mówią, że macie zajebistą pizzę.
Powiedziały nam, że wy macie zajebistą pizzę.
Tak.
I że nagrywacie coś na jakieś, kurde, YouTube czy coś w tym stylu.
Tak, nagrywamy na kanał Fit Recenzje i to jest właśnie pizza Fit Recenzje proteinowa, całą ma 104 gramy białka.
I sam piekłeś, i
Wow.
Zapraszam do testu.
sam piekłeś.
A, to dziękuję.
Sam nie piekłem, ale mój kolega z Masnej Pizzy.
<laughs> Nie, że tak, to wy reprezentujecie teraz tą pizzerię, tak?
Masna pizza, tak.
Masna.
Masa pizza.
Masna pizza na ulicy Langiewicza.
Masna pizza.
Langiewicza
Langiewicza, wow.
A, okej.
10, miasteczko akademickie.
Sztos, sztos, sztos.
Dobra.
Zapraszam.
No właśnie te dziewczyny poleciły i powiedziały, że się do was podeszli.
Jakiś mniejszy.
Że bardzo dobra była, powiedziały.
No to miło.
Czy i właśnie mówisz o tym białku, to znaczy, że ta pizza słynie z białka, albo pizzeria coś w stylu fit, czy po prostu ten smak ma dużo białka w sobie?
Dobre.
Nie, pizzeria jest włoska, ale właśnie to jest specjalna pizza, która wyszła dzisiaj i do końca maja właśnie ta pizza jest w promocji z kodem premiera.
Bardzo dobra.
Jak przyjdziecie do pizzerii, to otrzymacie zniżkę 10%.
Wow, super. Bardzo.
Bardzo fajna.
Ja dam 11, nie? Jest zajebista, nie, naprawdę.
Tak jak dziewczyny.
Jest bardzo dobra. Jest bardzo dobra.
Okej, dobra. To dzięki w takim razie.
Dzięki.
Ja bym dał, no z 10 będzie.
Okej, super. No to dzięki.
Dzięki.
Mhm, ale kojarzę lokal, bardzo dobry. Polecam.
Jak oceniasz w skali od 1 do 10?
Dyszka.
Okej, Super.
Na pewno.
No to się cieszę. Smacznego.
Ja z chęcią.
Niestety jest już trochę zimno, ale mam nadzieję, że będzie wam smakować.
7, 8.
9 razy czekała ciepłej.
No to zapraszamy do Masnej Pizzy na ciepłą pizzę.
Dziękujemy. Myślę, że skorzystamy.
Okej. A jeżeli wy jesteście z Lublina lub z okolic, no to pamiętajcie, Masna Pizza, ulica Langiewicza 10, miasteczko akademickie, tam właśnie znajdziecie tą pizzę proteinową.
Mega dobra.
To teraz tak w skali od 1 do 10, jak oceniacie?
Bardzo dobra.
Ja bym dała 9.
Ja bym dał 8,5. Bardzo
No super, cieszę się, że wam smakuje.
Bomba.
A gdybyś miał ocenić w skali od 1 do 10?
8, 9. 9.
W jednym kawałku 13 gramów białka.
Tak? Zajebista. To zajebista.
Cała taka pizza ma około 1400 kilokalorii.
Serio, jest dobra, jest naprawdę dobra. No. Zajebista.
A tak w skali od 1 do 10, jak oceniacie?
9. Ósemka, dziewiątka, coś takiego.
No to jeżeli macie ochotę spróbować całej, no to zapraszamy do Masnej Pizzy. Cześć dziewczyny, macie ochotę spróbować pizzy?
Why is the camera? Is it for the reaction?
Because it's gonna be on the YouTube.
Oh, it's on YouTube. Okay, then do we eat it?
Let's go. Let's give it a try.
<laughs> Okay, we'll take one. There better not be anything on here. Okay, what do we do? Do we just eat it? For the camera?
You can eat it and rate them.
Oh, we have to rate it. Okay. Dobre, bardzo dobre.
From 1 to 10, how would you rate?
See, it's very cold. I think if it was hot, it would be 10 out of 10.
Yeah.
But now it's 8 because it's cold. 8.5 because it's cold. But if it was hot, probably a 10.
Okay, So Masna Pizza, Langiewicza No, it's not here.
Way better. Is it here? Sure, one day we're gonna come.
And then for sure it's gonna be warm.
Okay, yeah, we will go. All right.
Have a good day.
You too. Bye.